Szkoda, że cię nie było wczoraj.
Jak było? Nie, poczekaj, nic nie mów, sam zgadnę. Najpierw obiad u mamy.
Ile to już nie ma Jacka?
Mamo.
Ty wiesz, że coraz młodszy nie jesteś.
Potem klub ten sam od paru lat.
Coś specjalnie dla samotnych lasek.
Dziewczyny, wy mi kupiłyście skok na spadochronie?
Olga, musisz się wreszcie rozerwać.
Skacząc z samolotu przypięta do obcego faceta.
Poczekaj, aż zobaczysz, jak ten facet wygląda.
We're going to Brazil, motherfucker!
I'm not going.
Just don't fuck with me, man.
Hey.
Wiem, co zrobić, żeby z tobą poleciał.
Sam mnie w to wciągnął, kurwa. Can't you see this woman is using you? Don't you think? Don't talk about Olga.
Maja? Co ty tu robisz?
Are you fucking my mother?
Nie odzywasz się do mnie, masz mnie w dupie i teraz się nagle zjawiasz tak po prostu. Nie uważasz, że powinnaś mnie było uprzedzić o swoim przyjeździe?
Kiedy zamierzałaś mi powiedzieć, że znalazłaś mi nowego tatusia?
Romans z młodszym mężczyzną to nie jest żadne przestępstwo.
Z młodszym nie, ale ze świadkiem w sprawie już tak.
What are you scared of?
Not being in control.
I said, where is she?
I can offer you a younger model. Chcę odzyskać moją matkę.
Ewa nas
Przed
Przed chwilą poznałam twojego chłopaka. Jaki przystojny.
To nie Maja spotyka się z Maxem, tylko ja.
Jesteś szanowaną sędzią, a spotykasz się z gówniarzem dwadzieścia lat młodszym.
piętnaście lat młodszym, mamo.
Nie jesteś już na to trochę za stara?
Co ja ci takiego zrobiłam?
Ty naprawdę nie pamiętasz? Zostawiłaś mnie w tym wszystkim samą. You will not fuck my mother!
Ty nie wiesz wszystkiego. Finally leave me for something younger.
So that's it?
Kocham cię, ale nie mam teraz czasu zajmować się twoimi uczuciami. Swoim dzieckiem się muszę zająć. Wszyscy już widzieli?
Come on, hit me!